Szanowni Państwo, media donoszą na temat nowych okoliczności dotyczących tego przykrego w skutkach, tej przykrej w skutkach podróży pani premier Szydło do Krakowa i do jej rodzinnego domu. Poznajemy codziennie nowe okoliczności dotyczące wypadku w Oświęcimiu, ale poznajemy również okoliczności tego, w jaki sposób, w jakich okolicznościach i w jakiej formie pani premier Szydło dotarła do Małopolski. Prasa informuje o tym, że podróż z Warszawy do Krakowa odbyła się wojskowym lotem za pośrednictwem CASY. I w tym przypadku wypada postawić konkretne pytania dotyczące tego, jak to się dzieje, że politycy rządu Prawa i Sprawiedliwości pomimo podpisanej umowy z cywilnym przewoźnikiem i leasingu obejmującego przeloty cywilne właśnie w takich celach, by pani premier, by pan prezydent, by inni politycy mogli podróżować w sposób bezpieczny i cywilizowany, pomimo tej trwającej umowy leasingu wykorzystuje wojskowe loty do transportu na terenie kraju i to do transportu nie dotyczącego jakiejś misji związanej z działalnością rządu, ale do lotu kompletnie prywatnego. Ja mógłbym teraz przytoczyć cały szereg wypowiedzi polityków PiS-u sprzed nieco ponad półtora roku, którzy gremialnie wielokrotnie krytykowali polityków rządu Platformy Obywatelskiej PSL-u za używanie samolotów do lotów w rodzinne strony, ale nie chcę być hipokrytą i nie chcę przedstawiać tego zdarzenia jako jedyny aspekt sprawy. Chcę tylko zwrócić uwagę na to, że szanujemy prawo polityków rządu do tego, żeby poruszać się rządowymi samolotami w ramach rządowej umowy, ale jednoczesne odbywanie lotów samolotami wojskowymi, które przecież też kosztują, i ten lot szacowany, jego koszty są szacowane na kilkadziesiąt tysięcy złotych. W momencie, w którym rząd płaci za leasing samolotów cywilnych dedykowanych do tego transportu, oznacza po prostu marnotrawstwo, oznacza podwójne wydatkowanie środków publicznych na przeloty pani premier. Te kwestie powinny być wyjaśnione. Powinniśmy się dowiedzieć, jak często i w jakich okolicznościach rząd używa wojskowych samolotów, które kosztują, do przejazdów prywatnych w celach niezwiązanych z wykonywaniem misji czy zadań rządu. Powinno być to wiadome opinii publicznej i wszelkie koszty tego rodzaju lotów również powinny być wiadome. Istnieje taka obawa, że prawdziwym powodem wykorzystywania samolotów wojskowych do tych prywatnych lotów nie jest Czy tym prawdziwym powodem jest fakt, że celem rządu jest właśnie ukrycie kosztów lotów oficjeli rządu pisowskiego przed opinią publiczną? Bowiem każdy lot samolotem LOT-u na podstawie umowy leasingu, informacja o tym locie jest dostępna na opinii publicznej, może być zweryfikowana, może być przedmiotem oceny, czy te loty odbywają się w sposób zgodny z celem. Natomiast loty wojskowe, zgodnie z zasadami lotów wojskowych, generalnie odbywają się w sposób właściwy dla tych lotów, nie są wiadome opinii publicznej, dopóki nie wydarzy się coś takiego jak wypadek w Oświęcimiu, kiedy przedstawiciele mediów zaczynają zadawać pytania o to, jak pani premier podróżuje. Jeśli celem lotów wojskowych jest jedynie ukrycie kosztów przed opinią publiczną, świadczyłoby to naprawdę o głębokiej hipokryzji polityków tego rządu i o dużej nieodpowiedzialności.
Szanowni Państwo, to, że to marnotrawstwo pieniędzy, nikt chyba nie może mieć wątpliwości. Tak jak powiedział pan poseł Grabiec, państwo polskie, podatnicy dwa razy płacą za to samo. Raz płacą za leasing samolotów LOT-u, drugi raz za przeloty kasą. Ale jest chyba równie ważny aspekt w tej sprawie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale 2 miesiące temu mieliśmy do czynienia z przypadkiem łamania procedur przy przelocie samolotu z polską delegacją z Londynu. Wtedy bardzo możliwe, że nie doszło do tragedii, dlatego że pilot, cywilny pilot nie zgodził się na łamanie procedur, tak jak chcieli to urzędnicy i dygnitarze Prawa i Sprawiedliwości. Czy nie jest przypadkiem tak, że CASA, samolot wojskowy i lot wojskowy wykorzystywany jest dlatego, że wojskowemu pilotowi można po prostu wydać rozkaz? To są ludzie oczywiście z wielkim doświadczeniem, ale wykonują rozkazy, bo do tego są po prostu przyzwyczajeni. I często te rozkazy może są sprzeczne z procedurami, z zasadami bezpieczeństwa. Czy nie jest tak, że wojskowemu pilotowi prościej wydać rozkaz, który łamie przyjęte procedury, na przykład słynną instrukcję HEAD? Cywilny pilot raz, jego twarda postawa, niewzruszona postawa prawdopodobnie nie doprowadziła, uchroniła panią premier od poważnych konsekwencji. Może dlatego od tego momentu zaczęto latać wojskowymi kasami, aby, tak jak mówię, łatwiej obchodzić procedury bezpieczeństwa. O to będziemy pytać, zwrócimy się do pani premier Szydło z zapytaniem w tej sprawie, ale zwrócimy się z zapytaniem przede wszystkim o to, ile tego typu przylotów było. Czy CASA stała się już prywatną taksówką polityków Prawa i Sprawiedliwości? Czy inni politycy oprócz pani premier Szydło także używają kas do tego, aby wracać do domu? Jakie są łączne koszty tych Tych przelotów. Od kiedy takie przeloty mają miejsce? Czy spełnione są wszelkie zasady dotyczące na przykład instrukcji HEAD, a więc powiadomienia na 24 godziny przed lotem o składzie delegacji, która tym samolotem będzie latała. Z jednej strony marnotrawstwo pieniędzy, z drugiej strony obawa o omijanie procedur. To są nasze wątpliwości i o to będziemy pytać i ze względu na bezpieczeństwo najważniejszych osób w państwie, ze względu na jakość przestrzegania procedur będziemy liczyli na szybkie odpowiedzi ze strony kancelarii pani premier Beaty Szydło.